Olszewskiego. Kiedyś przeczytałem artykuł leciwego księdza, który zalecał, żeby mocą kapłańską wiązać duchy przed głoszeniem słowa, aby nie wykradały tego słowa słuchającym. Wydawało mi się, że to już takie trochę schizofrenia, demonizacja rzeczywistości. Ale kiedyś głosiłem rekolekcję w pewnej parafii. Sytuacja tam była bardzo trudna, bo z nowym proboszczem skłócony był poprzedni, emerytowany. Dochodziło do takiej sytuacji, że na pasterce, kiedy stali obok siebie przy ołtarzu, przy przykazywaniu sobie znaku pokoju, odwracali się do siebie plecami i przekazywali tylko tym, którzy stali po ich stronach. Zgorszenie straszne. Ludzie mi to opowiadali na rekolekcjach. Później pewien wikary mi to potwierdził. W tej parafii mówiłem kazanie i natykałem się jakby na ścianę wymurowaną. Patrzyłem na tych ludzi i czułem po prostu taki beton. Dla nich byłem kolejnym gościem w sutannie, który jest pokłócony z drugim gościem w sutannie. Nie dało się tam głosić Słowa Bożego. Wtedy postanowiłem spróbować związać złe duchy. Powiedziałem: Panie Jezu Chryste, mocą kapłaństwa związuję wszystkie złe duchy, które wykradają słowo słuchającym, które tutaj stawiają tą barierę. Odczułem to fizycznie, na własnej skórze, że puściło, że po prostu zrobiła mi się przestrzeń, jakby ktoś przyszedł, ogarnął po prostu gałęzie i zrobił przestrzeń. A po mszy świętej przychodził do mnie leciwy już mężczyzna i mówi tak: proszę księdza, Bóg zapłać. Pierwszy raz od ślubu słyszałem kazanie. Ja pytam, dlaczego? A on mówi, proszę księdza, nie wiem. Tak mi się stało, że ostatnie kazanie, które słyszałem, było na moim ślubie. Później przychodziłem do kościoła i jak się zaczynały czytania, to ja tylko widziałem, że rusza to ich ustami i już nic nie słyszałem. Przez kilkadziesiąt lat. A dzisiaj pierwszy raz od ślubu słyszałem kazanie. Wtedy Bóg mi pokazał bardzo jasno, że wiązane demony już nie mogły przeszkadzać temu człowiekowi w słuchaniu słowa. Więc proszę też Matkę Bożą, żeby wiązała złe duchy, aby nie wkradały Słowa Bożego.
Kiedyś na mszy, w trakcie ewangelizacji nadmorskiej, komentując Ewangelię o ziarnach, powiedziałem właśnie o tej sytuacji, którą przed chwilą przywołałem. Ale nękała mi taka myśl. Nie no, ci ludzie patrzą na ciebie jak na wariata. O czym ty im mówisz? Przesadzasz. Na drugi dzień jesteśmy w kolejnej parafii i na mszy jest grupa autystycznych dzieci z wychowawcami. W Ewangelii na ten dzień Jezus tłumaczył tę przypowieść czytania poprzedniego dnia. Od początku tej Ewangelii jedno z dzieci cały czas się tak darło, tak przeszkadzało, że nie można było wytrzymać. Nie mogłem zupełnie się skupić. Zacząłem mówić kazanie, a w moim sercu taka myśl: podejdź, połóż na nią ręce i zakaz złemu duchowi używać tego dziecka. Nie no, myślę. Olszewski musi się lansuje. Przecież nie pójdę po Przekątnej, bo w drugiej nawie te dzieci były. Nie będę się w trakcie kazania modlić nad tym dzieckiem. Ludzie powiedzą, że jestem jakimś schizolem. Proboszcz był w konfesjonale. Nie wiadomo jak zareaguje. Spróbuję dalej mówić. To dziecko tak nienaturalnie wrzeszczy. Ludzie się zaczynają irytować w ławkach. Ja nigdy dzieci nie wyganiam. Nigdy dzieci nie uspokajam. Jak mam mszę na dzieci, to łażą nawet pod ołtarz, na czworaka. Pan Jezus powiedział, nie przeszkadzajcie dzieciom przychodzić do mnie, to im nie przeszkadzam. Natomiast to było nie do zniesienia, bo przyprowadzało lęk i złość. Cały czas. Prześladowała mnie ta myśl. Połóż na to dziecko ręce i zakaz złemu duchowi go używać. W pewnym momencie przerwałem kazanie. Nie mówiłem ludziom, co robię. Podszedłem do tego dziecka, położyłem ręce i powiedziałem: Ty, Franco, precz od tego dziecka. Precz od tego dziecka i od nas. W imię Jezusa. Oczywiście w myślach to mówiłem, nie na głos, zachowując miłą aparycję. Cisza nastała i do końca kazania było cichutko. A ludzie tak siedzieli i patrzyli. W czasie podniesienia to dziecko ni stąd, ni zowąd wyszło z ławki. Podeszło do świecznika i zaczęło bić głową o ten świecznik. Jestem przekonany, że to dziecko może i było autystyczne, ale na pewno było zniewolone. Także modlitwa o to, by złe duchy nie wkradały Słowa Bożego, musi nam towarzyszyć. Przykładowa modlitwa wiązania złych duchów do różnych sytuacji życiowych, proponowana przez księdza Piotra Glasa.
Panie Jezu, w imię Twoje, mocą Twojej przenajdroższej krwi, związuję wszelkie duchy złe, nieczyste, które chciałyby nam przeszkadzać i przeszkodzić podczas naszej, na przykład rozmowy, spotkania, na przykład z tatą, przełożonym małżonkiem i tym podobne. Związuję wszelkie duchy złe, nieczyste, które chciałyby atakować linię telefoniczną, jeżeli przez telefon rozmawiamy, i zakłócać lub niszczyć nasze relacje pomiędzy mną a tatą, przełożonym małżonkiem. Nie wszystkie te duchy złe będą głuche, nieme i ślepe. Nie wszystkie te duchy złe przez niepokalane serce Maryi zostaną strącone do dna piekła i nigdy do nas nie powracają. Nie szkodzą nam. Amen.